Szymon, pewne zwycięstwo 4-0 z ligowym rywalem, Stalą Stalowa Wola, do tego dwie twoje bramki, no nie masz powodu do smutku, że tak powiem.
Na pewno cieszy wygrany mecz. Strzelone moje dwie bramki, tutaj dzięki chłopakom, że fajnie, fajnie zagraliśmy ten mecz. Fajne, <laughs> można powiedzieć, dostałem dwie piłki od Leo do pustej, także <laughs> grzech tego było nie wykorzystać. Co, 3 punkty teraz mamy następny mecz z Katowicami, tak? I zobaczymy, jak to dalej będzie.
No właśnie, jak traktujecie ten mecz z GKS-em? Jako jakąś taką fajną przygodę, czy szansę sprawdzenia się z rywalem z wyższej półki?
Jaką przygodę? Normalnie walczymy o dużą pulę, tak? O najwyższą pulę i co? No i walczymy o to, żeby <laughs> zagrać jakimś jeszcze wyższym zespołem z wyższej ligi, tak?
A jeszcze wrócę do tego dzisiejszego meczu. Miałeś okazję, żeby jeszcze hat-tricka chyba strzelić tam, bo w jednej sytuacji było blisko.
Były te sytuacje, ale myślę, że najważniejsze to, że ten mecz wygraliśmy. Fajnie zagraliśmy, druga połowa, tutaj 3 bramki strzelone. Cieszy postawa młodych zawodników, tutaj Maciek Filipowicz strzela bramki, także na pewno to cieszy. Michał Janik fajnie tam sobie radzi na tej lewej obronie, także wszystko na plus.
Maciek, wygrana 4-0 ze Stalą Stalowa Wola, awans do kolejnej rundy Pucharu Polski. Twoja bramka, która otworzyła wynik tego spotkania, no raczej nic tylko się możesz cieszyć po dzisiejszym meczu.
No zdecydowanie, ja się cieszę, to jest moja pierwsza bramka w Radomiaku. Z racji tego, że jestem wychowankiem Radomiaka, tym bardziej ta bramka cieszy. Od małego marzyłem o tym, żeby zadebiutować w Radomiaku, udało się, strzeliłem bramkę, tylko się cieszyć.
A powiedz, spodziewałeś się tego, byłeś jakoś przygotowywany przez trenera, że dzisiaj wyjdziesz w pierwszym składzie?
Mogłem przypuszczać, że wyjdę w pierwszym składzie, aczkolwiek nie wiedziałem do końca i się dowiedziałem na odprawie.
A powiedz, jesteś zadowolony z tego swojego występu, tak jeszcze poza tą bramką, czy zauważyłeś jakieś mankamenty, które można było poprawić? Albo które można poprawić na przyszłość, o tak.
Jestem zadowolony. Jestem zadowolony, ale uważam, że każdy występ może być jeszcze lepszy.
No, wyróżniasz się w tych sparingach, wyróżniałeś się, bo już jak podkreślał trener, rozegrałeś sporo minut, strzeliłeś 4 bramki, jesteś najlepszym strzelcem w tym okresie przygotowawczym. Wydaje się, że możesz być mocnym ogniwem zespołu w nadchodzącym sezonie.
Do ligi jeszcze zostały 2 tygodnie. Zobaczymy, jak forma będzie dopisywała. Myślę, że trener będzie dał mi szansę.
A powiedz, jak podchodzicie wy zawodnicy do tego meczu w następnym tygodniu z GKS-em Katowice?
Myślę, że jak do każdego innego meczu gramy o 3 punkty, gramy o awans.
Dobry wieczór Państwu. Przede wszystkim chciałem pogratulować trenerowi awansu do kolejnej rundy. Fajny handicap, tak? Mecz z GKS-em Katowice. Oczywiście myśmy też z nimi chcieli zagrać. No, brakło nam dzisiaj tak naprawdę argumentów ofensywnych. Mieliśmy jakiś pomysł. Wiadomo, że Porównując tak obie armie, <laughs> gdzie trener tam mimo kontuzji ma naprawdę bardzo duże pole manewru, ludzi, których wpuszcza, zmieniając obraz, oni zmieniają obraz gry, zmieniają oblicze meczu, dają wynik tak naprawdę dobry. My liczyliśmy się z tym, że jeśli stracimy bramkę pierwsi, możemy mieć ogromne problemy, ponieważ my jesteśmy jeszcze na etapie budowy zespołu. Ale trzeba powiedzieć, że wypracowaliśmy sobie właśnie, jest zasada 5 minut, akurat przed przerwą, po przerwie i mieliśmy naprawdę, bo był słupek, wiadomo, po rzucie wolnym, po błędzie obrońcy środkowego Radomiaka i w drugiej połowie tak samo zaraz na początku mieliśmy sytuację, gdzie nasz napastnik nie trafił akurat w bramkę. Mogły być kluczowe, ponieważ ten mecz zrobiłby się na pewno ciekawszy, na pewno większe ciśnienie by wtedy gdzieś tam spoczywało na Radomiaku. My byśmy może bardziej uwierzyli we własne umiejętności. To była naprawdę dla nas ważny mecz tak naprawdę, natomiast konsekwentnie wiemy już, bo odpowiedzi zawsze leżą na boisku, wiemy doskonale, gdzie popełniliśmy błędy i na co nas stać, a czego nie możemy tak naprawdę robić. I my będziemy na pewno, spotykając się za kilka tygodni w lidze, to będzie już zupełnie inny mecz i zupełnie inny zespół. Jeszcze raz gratuluję trenerowi awansu.
Dobry wieczór jeszcze raz. Tak, co se týče nás, tak bych to tak viděl ve 4, 5 punktach. Ten pierwszy, że był to puchar, ja traktuję puchary zawsze bardzo ważnie. Jeszcze z tym, że jsme věděli, kto wygra, tak ma bardzo ciekawy mecz. Myślę, to jest ten možno, że powiedzieć, okres przygotowawczy, grać tak ważny mecz, tak je to dobrze. Następna sprawa, ten wynik 4-0, myślę, że może zase dać troszkę zaufania, ale nie za dużo, bo właśnie mamy doświadczenia z tych ostatnich dni, że to nie jest też zawsze dobrze. Dobrze, tutaj jak powiedział trener, tamte zmiany się udały. Jako myślę, że ty byli bardzo dobre. Też się zgadzam, że trzy takové punkty bardzo ważne. Pierwszy strzelna bramka na 1-0, potem ten słupek, bo jakby było 1-1, myślę, że tam tych 45 minut jsme nebyli tak zaufani w tym. Jakby było to tak, a ten sposób gry dobrze, ale było to takové powoli, a dużo kontaktu, a bądź piłka wcześniej, albo tak.
No a ten piąty bod do doskonałości no brakuje dużo, ale jeszcze ten szósty jest też ważny, że w tych warunkach, bo 3 tygodnie, 4 tygodnie jsme pracowali jakiś zespół, a teraz właśnie starczy 5 minut, a jsme to musieli wszystko przerobić. A ty zawodnicy właśnie, to był jejich dzisiaj pierwszy występ. A jeszcze siódmy ma možno, a to, że myślę i ty występy no, tych młodych, tak byli dobre. A Filipowicz 270 minut a 4 gole a jeszcze asysta. Że także jako dobrze, ale powtarzam, że do doskonałości jeszcze jest jako dużo, dużo.